Jest szczęściarą. Właściwie przez większość czasu nie może uwierzyć w ogrom swojego szczęścia. Carter to typ faceta, który w jej wyobrażeniu nigdy nie spojrzałby dwa razy na kogoś takiego jak ona. Dojrzały, ze świetnie płatną pracą, noszący dobrze skrojone garnitury. I jest boski. Dorośle boski, a nie taki jak ten niechlujny AJ. Carter nosi okrągłe okulary i ma męską, mocno zarysowaną szczękę. A w dodatku ten totalnie zabójczy uśmiech, który zawsze sprawia, że ona z miejsca się rozpływa. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny lutowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Beth O'Leary, kochani, to jest nazwisko, które dobrze już znamy na Wielkim Buku. To brytyjska autorka powieści obyczajowych, a w zasadzie tak naprawdę rom-comów, czyli komedii romantycznych. Komedii romantycznych, ale miejscami słodkich, miejscami gorzkich. I właśnie do tej pory na Wielkim Buku opowiadałam Wam o W drogę, opowiadałam Wam o współlokatorach tej autorki i o zamianie. A dziś, kochani, nadszedł czas na najbardziej wzruszającą, moim zdaniem, powieść Beth O'Leary do tej pory. Ale musicie wziąć tutaj pod uwagę, że to jest bardzo subiektywne moje odczucie i być może ja się po prostu starzeję i bardziej się wzruszam. Ale myślę, że niekoniecznie. Myślę, że coś w tym jest i Poszukiwany ukochany jest najbardziej wzruszającą powieścią do tej pory. I właśnie przed Wami dzisiaj Poszukiwany ukochany, Beth O'Leary, wzruszająca powieść obyczajowa, dramat obyczajowy i wielkobukowy patronat, który recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Albatros. I od razu daję tutaj znać, że Poszukiwany ukochany jest, słuchajcie, dostępny w dwóch edycjach. Słuchajcie, pierwsza edycja to jest ta tradycyjna, należy do serii Mała Czarna, właśnie do serii powieści obyczajowych wydawnictwa Albatros. Ma tutaj nawet logotyp Małej Czarnej właśnie, jest w pastelowo-żółtym kolorze i ma nieco mniejszy format. Natomiast druga edycja to jest taka edycja bardziej limitowana, można by nazwać, błękitna, pastelowa i pasuje do innych wydań właśnie tej autorki przez wydawnictwo Albatros, które również pojawiły się w tym nieco większym formacie i które wszystkie razem idealnie pasują. A daję Wam, kochani, znaka dlatego, że możecie się właśnie zdziwić, że są dwie edycje tej powieści, to jest ta sama książka, to jest ta sama opowieść, po prostu w dwóch różnych formatach pasujących do różnych kolekcji. No dobra, ale dzisiaj Poszukiwany ukochany, najbardziej wzruszająca powieść Beth O'Leary. Dlaczego? Carter. Joseph Carter.
Kochanek Siobhan, który właśnie wystawił ją do wiatru w walentynkowy poranek. Nie pojawił się na umówionym spotkaniu. To również chłopak Mirandy, z którym miała właśnie spotkać się na wyjątkowym lunchu i świętować równie wyjątkowy moment i również została wystawiona. I wreszcie to przyjaciel Jane. Jane, która również czeka na niego wieczorną porą, ale nie może się go doczekać. Kim jest ten Joseph Carter? A przede wszystkim, kim są te trzy kobiety, które tak lekkomyślnie wystawił do wiatru? I jaka tajemnica się za tym wszystkim kryje? I powiem, kochani, tak, jeżeli jest tutaj ktoś, kto nas wszystkich wystawił do wiatru, to jest to właśnie Beth O'Leary, sama autorka. Autorka, która kilkoma machnięciami pióra sprawiła, że uśmiech z naszej twarzy nagle przekształca się w potok niepowstrzymanych łez i w pociąganie nosem. I ja wiem, Beth O'Leary już niejednokrotnie nam udowodniła, bo to jest właśnie taka pisarka, która potrafi udowodnić, że jej powieści to jest coś więcej niż tylko komedie romantyczne. To pełne osobistych dramatów, mniejszych i większych rozpaczy, dramaty obyczajowe właśnie, których bohaterowie już dawno przekroczyli ten papierowy świat. Jeśli mi nie wierzycie, to <laughs> sięgnijcie właśnie po Poszukiwanego Ukochanego, powieść, która jest inteligentnym dramatem obyczajowym, który moim zdaniem wyciśnie łzy nawet z największego twardziela. No właśnie, dlatego, że jest to, słuchajcie, powieść zagadka, jest to historia łamigłówka, której rozwiązanie jest niczym cios w splot słoneczny <laughs> na nieprzygotowanego na ten cios czytelnika. Oszołomiony czytelnik w tym momencie po prostu wstrzymuje oddech i zastanawia się, jak to się stało, że nie przewidział takiego obrotu sprawy. W samym sercu tej powieści natomiast jest nasz główny bohater, o którego wszystko się rozchodzi. Bohater, który dla kobiet jest jak magnes, natomiast on sam siebie postrzega w nieco innym świetle. To zrozpaczona dusza. On sam siebie nazywa nawet pękniętym, zniszczonym. Ale Beth O'Leary nie pozwala mu, słuchajcie, dojść do głosu aż do samego finału. Do tej pory natomiast poznawaliśmy rozwój akcji i całą tę historię z perspektywy trzech kobiet. I powiem Wam, że to jest bardzo cwany zabieg, dlatego że Beth O'Leary sprawiła, że my, czytelnicy, siedzimy tutaj w ciemnościach do samiuteńkiego końca. I tak, ja, słuchajcie, do tej pory nazywałam powieści Beth O'Leary i ciepłymi, i uroczymi. Nazywałam je właśnie takimi niosącymi ukojenie powieściami i komediami obyczajowymi, komediami romantycznymi.
Ale tym razem coś jeszcze dodam. W Poszukiwanym ukochanym Beth O'Leary udowadnia, że potrafi, słuchajcie, całkowicie złamać serce czytelnika. Potrafi zbić po prostu nas z tropu. Tak jak powiedziałam, najnowsza powieść autorki to jest bardziej dramat obyczajowy. To jest dramat z elementami komedii oczywiście, z elementami również takiej lekkiej powieści obyczajowej, ale przede wszystkim z tajemnicą. Tajemnicą, którą bardzo chcemy poznać. Jest to opowieść o tym, że nigdy nie widzimy i nie znamy wszystkich elementów układanki i sami wszyscy jesteśmy częścią czegoś większego, co jeszcze potrafi nas zaskoczyć. O przewrotności losu. I więcej już nic nie powiem, więcej Wam nic nie zdradzę. Jest napisana z lekkością, jest czarująca, oj, jest wzruszająca, jak diabli. Kochani, Beth O'Leary w najbardziej wzruszającej do tej pory swojej wersji, Poszukiwany ukochany, opowieść walentynkowa, opowieść romantyczna, ale przede wszystkim opowieść no miejscami naprawdę bolesna i druzgocząca. I tutaj chusteczki muszą być pod ręką. Poszukiwanego ukochanego możecie wygrać w naszym konkursie z wydawnictwem Albatros w tej żółciutkiej, pastelowej edycji właśnie. Natomiast pytanie konkursowe brzmi, która opowieść, opowieść z motywami romantycznymi, opowieść o miłości, a może komedia romantyczna jest Waszą ulubioną i dlaczego? Oczywiście mówimy tutaj i o filmach, i o serialach, mówimy o książkach, i o komiksach, o grach również, jeżeli na takie natraficie. Do wyboru, do koloru, kochani. Opowieść z motywem romantycznym, z motywem miłości. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki tradycyjnie i w opisie pod filmem, i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. I oczywiście możecie również brać udział w konkursie pod postem na blogu. Ta powieść jest jak nieoczekiwany cios. Tyle Wam mogę powiedzieć. Ja, słuchajcie, kiedy ją czytałam po raz pierwszy, czytałam ją dwukrotnie, raz w oryginale, raz właśnie w polskiej edycji. Za każdym razem bubr, za każdym razem chusteczki. Ja nie wiem, czy ja się starzeję? Być może, ale to jest również taka powieść, na którą nie jesteśmy do końca przygotowani. W takim sensie, że to jest bardzo błyskotliwa, bardzo inteligentnie zbudowana fabuła, która pozwala czytelnikowi meandrować i nie domyślać się. Beth O'Leary naprawdę tutaj serwuje na nas nie lada emocjonalną pułapkę i mam nadzieję, że wy w tę pułapkę wpadniecie. O, tak wam powiem, że przeżyjecie właśnie to, co przeżyłam ja, co przeżyli inni czytelnicy, którzy czytali tę książkę, z którymi rozmawiałam i którzy tak jak ja przeżywali po prostu wydarzenia. No Beth O'Leary aż się prosi, słuchajcie, o ekranizację. Ona się wręcz prosi o seriale. Nie wiem, to jest taka autorka, Że chcemy ją czytać, chcemy poznawać jej bohaterów, wsiąkamy w jej opowieści. One są takie lekkie, napisane z lekkością, a jednocześnie właśnie z takim ładunkiem emocjonalnym, a ta to już najbardziej na świecie. Możecie poczytać o Poszukiwanym Ukochanym również na blogu Wielkiego Buka, a my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!